Dobra, widzowie, szukam tego Kefsera, no i tu go nigdzie nie ma, no. Gdzie on może być? Nie wiem. Może oni się zgubili, może ta przestrzeń portalowa się gdzieś, nie wiem. Coś się nie...
A!
Tak mało tych zdjątek.
A!
O!
A!
Kefser!
O! Co jest?
Siema!
Siema. Co się stało?
Ej, gdzie ty byłeś tak długo? Ja na ciebie czekałem z pół godziny.
Nie wiem, utknąłem w Netherze i
Zdjęć wstawili.
O, Karolina już też, już coś, kurwa, ten.
znalazłem portal na szczęście. Bo mówię...
Ale to chyba ci portal nie zadziałał, nie?
Portal Family.
No, portal mnie nie zaciągnął do Kefsowic, tylko po prostu byłem w Netherze.
Zrób sobie i najbliższym prezent.
Tak, zaciągnął, ale portal ci źle przekierował, mi dobrze przekierował, no to może
Nie wiem co.
Moc.
powinna inna osoba tylko wchodzić. A gdzie jest zielonowy?
Dobra.
O ja.
Gdzie on jest?
Domkach Tropical.
Co?
A to są Kefsowice, nie?
A Karolina pisze o ofertę 12-19.
Ty znasz tą wioskę? Ja nie znam, ja się muszę poznać.
Przecież na pewno oglądałeś filmiki z Kefsowic, co nie?
Dwie osoby. Dorosłe jedno dziecko.
Tak, ale nie. O, tu jest ten domek!
Mhm.
Faktycznie.
Tutaj jest moja kopalnia, którą nie dokończyłem.
Ale no tu jest bedrock po Herobrine, nawet widać, że... A tutaj jest kogo domek? Twój?
I patrz, chodź tutaj, chodź tutaj.
Ej, itemy tu są w ogóle, ale dobra.
Poka.
Tu są itemy, zobacz. Jesteśmy, kurde, możemy żyć jakoś. Poczekaj, zabierzmy sobie.
Nie! Nie!
I ona myśli, że takie coś to
Nie zabierać itów,
Czemu?
wymyślali.
to jest domek Kamiliusza.
To wymyślali dla dzieciaków, to że
Zostaw te itemy.
A tutaj jest Kamiliusz.
to będzie
No mój kolega, zostaw te itemy.
A, dobra, co taki agresywny, kurde.
No zostaw, weź się włóż.
No nie mam tych itemów przecież sobie. My lepiej się skupmy na tym.
pięknie.
Bo my się przeteleportowaliśmy do Kefsowic w ogóle.
Zobacz.
Ale co teraz, co my tutaj zrobimy?
Dlaczego itemy tutaj znikły?
Coś. No chodź, idziemy.
Takie dwa chyba. A nie, to odłożyłeś, dobra.
No nie znikły. Nie, tylko ja po prostu je gdzie indziej postawiłem. Dobra, ale musimy... Kurczę.
Czasu, co?
Musimy teraz obmyślić plan, bo...
Jakiś tu.
Tak, bo przekierowaliśmy się do Kifsowic, a przecież po co my tu się w ogóle przekierowaliśmy? Bo... No, pokonać nie wiem. Bo chyba uciekliśmy przed Herobrine'em, nie? Bo on został w naszym świecie.
Ej, ale wiecie, on teraz może zrobić wszystko na naszym świecie,
Ale teraz...
Fajny, nie?
gdzie kiedy my nie mamy kontroli? On może zniszczyć wszystko, on może zdetonować.
Typowo, wiesz, typowa.
No
Ej, no faktycznie.
Możemy...
Ale teraz nie! Ale ważniejsze, żebyśmy my przeżyli, bo my uciekliśmy z Poznania do Kifsowic.
Kurwa. To dla mnie
Ale poczekaj, przecież on też jest na Kefsowicach, więc on może przecież dojść.
kurwa.
Tak, ale on przechodził tym portalem.
Musi
Ej, tutaj...
Otchłań, otchłań, otchłań!
normalnie, no,
Uaaaa!
Nie! Kefser! Kefser!
Ła!
Jesteś? Halo, halo?
Jestem. Jestem.
Czyli żyjesz? Czyli żyjesz? O kurde.
Ej, ej, poczekaj.
Ale myślałeś, że to jest otchłań już?
Co?
Myślałem... Ej, zrespię się tu! Ej, myślałem, że to jest otchłań?
No. Ja cię kręcę.
Ej.
Prawie umarłem.
Ale czwarta byśmy, bo jakbyś spadł w otchłań, to byśmy już się nie zobaczyli.
No.
Ej, lepiej ten portal, lepiej zniszczyć ten portal, bo on może tym portalem wejść.
Kefsowice.
No faktycznie. No dobra, widzowie.
Ała, ała, ała. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ej, ktoś zniszczył tabliczki. Zapraszam. Kto zniszczył tabliczkę Zatoka Kefsowska?
No to chyba zielonawy, bo ja byłem ciągle... Ale on tutaj nie był przecież, to ja nie wiem, kto to zniszczył. Może Herobrine.
No dobra. Już myślałam, że to zielona.
Dobra, widzowie, wiecie co?
Dobra, idę, idę, idę szybko.
My sobie to...
Idę, poczekaj. Bo ja pamiętam, że gdzieś tutaj jest Void. Pamiętam, że gdzieś tutaj był Void.
Ale po co ty chcesz iść do...
Tylko...
Po co ty chcesz iść do Voida, jak ty giniesz i
Bo ja chcę... Ale on mo... Ale Herobrine zawsze wychodził Voidem. Gdybyś nie wiedział.
A, no ale gdzie może być Void? No? Tutaj chyba. Tu jest Void. Zobacz.
Poka.
Ale tam jest chyba, nie wiem.
Co? Ej, zobaczmy, czy to jest Void. Czy to nie jest Void.
No ale kto skacze? Dobra. Ja skaczę. Ja skaczę.
Nie, nie, Jakuks! Nie!
Wow!
Nie!
To nie jest Void! To nie jest Void! To nie jest Void.
Uff, już myślałam, że ty umrzesz i już nie wrócisz tutaj na Kefsowice. Jedynie, posłuchaj, jest taka opcja, że jeżeli na Kefsowicach się umrze, to się pojawia w Poznaniu. Więc ty na pewno nie chcesz wrócić na Poznań, ponieważ Herobrine tam jest. Na 100% jest na Poznaniu.
Dobra, to wiecie co? My po prostu chyba nie wiem, czy zaczynamy survival od nowa, te itemki co zdobyliśmy, to chyba przypadły. My widzowie kończymy ten odcinek. No, musimy znaleźć jeszcze gdzieś zielonawe, więc co? Na razie i cześć!